Oficjalnie drań, lecz w głębi bohater. Han Solo walczył tylko o siebie, teraz walczy o wolność. Na całe szczęście, ponieważ sojusz rebeliantów pilnie go potrzebował. Han jest świetnym pilotem, a jego statek to najszybszy w galaktyce Sokół Millennium. Han zaczynał jako przemytnik. Skąd wziął tak fajny statek? Wygrał go w kartę od innego przemytnika, Lando Calrissiana. Mając kłopoty ze spłatą długów, pomógł odbić księżniczkę Leję z pokładu Imperialnej Gwiazdy Śmierci. Następnie, przedłożywszy przyjaciół nad pieniądze, rzucił się do walki, ułatwiając Luke'owi zniszczenie stacji. Po kolejnych przygodach pomógł rebeliantom uciec przed Imperium i zwrócił się o wsparcie do starego druha Lando. Jednak to nie wyszło mu na zdrowie. Na szczęście przyjaciele go uratowali. Wtedy dotarło do niego, że gdy człowiek pomaga innym i walczy o dobro, zmienia się na lepsze i staje się bohaterem. A ty jakie przygody wybierzesz?